Dobry wieczór, witamy na konferencji prasowej po meczu G K S Tychy Arka Gdynia. Spotkanie zakończyło się remisem jeden do jednego. Razem z nami trener drużyny gości, pan Tomasz Grzegorczyk, którego poproszę o pomeczowy komentarz.
Dobry wieczór. Uważam, że to było bardzo otwarte spotkanie. Z jednej i z drugiej strony, z wieloma szansami do zdobycia bramki. Cieszy fakt na pewno, że dosyć szybko odpowiedzieliśmy na tą straconą bramkę i tutaj pomogło nam to wrócić do, do meczu. Dzisiaj też zmuszony trochę byłem przemeblować skład ze względu na brak Filipa Kocaby i zdecydowałem się na taką strukturę, która gwarantowała nam moim zdaniem utrzymanie piłki, budowanie akcji i w tej pierwszej połowie uważam, że to Tychy bardziej były stroną dominującą i, i, i to też nie jest przypadek, ta, ta, ta forma ostatnio zespołu G K S-u. Dzisiaj kolejny raz to, to potwierdzili. Analizowaliśmy i przygotowaliśmy się do tego meczu i uważam, że, że nie był to łatwy mecz. Przyjechaliśmy tutaj wygrać i, i to był nasz nadrzędny cel, ale tego celu nie udało się zrealizować, aczkolwiek biorąc pod uwagę tą, tą taką, jak powiedziałem wcześniej, otwartość z jednej i z drugiej strony, dużo szans, dużo faz przejściowych, duża intensywność z jednej i z drugiej strony. Dzisiaj na pewno ten punkt trzeba szanować i, i dopisać sobie go do naszego dorobku punktowego i spokojnie przygotować się do następnego e, spotkania, którego mamy mm, u siebie. Dziękuję.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej. Razem z nami trener G K S Tychy Artur Skowronek. Panie trenerze, poprosimy o pomeczowy komentarz.
No, potrzebujemy bardzo zwycięstw i uważam, że dzisiaj piłkarze, drużyna zrobiła sporo na boisku, żeby wreszcie dopisać pełną pulę. Jest inaczej. Uważam, że Arka miała sporo problemów w wielu momentach tego meczu z naszą presją, z zorganizowanym pressingiem. Uważam, że drużyna jest coraz bardziej intensywna, trzyma do końca tą intensywność i między innymi w taki sposób też potrafi kreować bardzo dobre sytuacje. I w kolejnym meczu mamy sytuacje stuprocentowe, które nie zamieniamy niestety na, na gole. Myślę, że ta dominacja była podkreślona golem, ale oczywiście my mamy cały czas rezerwy i chociażby stałe fragmenty gry są naszą bolączką w ataku i w obronie i na pewno mogliśmy się lepiej zachować, żeby nie dopuścić do tej sytuacji, gdzie, gdzie Arka wyrównała.
Myślę, że to, że nie wygrywamy, nie zachwieje tą drużyną, tylko jeszcze bardziej będzie ten moment pobudzał do tego, żeby być konsekwentnym, powtarzalnym, jeszcze bardziej zdeterminowany w, w kolejnych mikrocykla, mikrocyklach, żeby wreszcie przełamać to, czego bardzo potrzebujemy, kibice, nasza szatnia, cała społeczność klubu, czyli zwycięstw. Jestem głęboko przekonany, że taka konsekwencja, u której widzę u tych piłkarzy i w sztabie szkoleniowym, wreszcie da nam nagrodę w postaci serii zwycięstw. Za dzisiaj dziękuję za zaangażowanie, dziękuję za to, że kibice byli z nami. Zrobimy wszystko, żeby wynagrodzić to wsparcie zwycięstwami. Dziękuję.